Miejscu. Siusiak jeden. Ale to była misja, nie? Widzieliście to? Normalnie go załatwił, tego Sprigana, nie? Zajebisty był. Ka on jest? Synek, chodź tu. Bo ci muszę wklupać. No chodź tu, chodź. Ej, ty chodź tu. O, w mordę on tu wejdzie. No chodź, pierunie jeden. Bo co, bo boisz się, nie? Boisz się. Bo ci wklupia, nie? On jest bardzo silny, naprawdę. Wszystkie te potworki takie są dosyć silne. No chodź tu, pierunie jeden, bo ci zaklupia zaru. A, ty taki cwany. No chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź. Taki kurde jesteś. No nie mogłem jechać na PGA. Poza tym, że uważam, że ta impreza się, to jeszcze nie mogłem, bo mój dziadek miał dzisiaj urodziny. I chciałem z nim zostać, no. Rodzina jest moim zdaniem ważniejsza niż takie PGA, którego jeszcze za bardzo, za którym za bardzo nie przepadam. No sorry, no. Rodzinka zawsze na pierwszym miejscu. To był drugi argument, który nie przekonał mnie do tego, by jechać. Nie przekonał, zatrzymał mnie. No chodź, kurde, ty snajperze pierdzielony, no podejdź, cwaniaku. Podejdź. Takiś kozak to podejdź. Aż ty pierunie jeden. Dwóch pierunów, ja? Ja, ta, ja. Pieruńskie chachary, kurde. Aż się zjem pork chopa. I teraz z nim pójdę wklupać zaro. Idziemy, pieruny jedne! Szklagiem ich jednym zarąbiał. Dziękuję bardzo, do widzenia. Pozamiatane. Kaj są banshee? Nie ma banshee. Pozabijałem banshee, ale jestem super. Dobra. Teraz zrobimy to, co chciałem zrobić, czyli pod to wsadzić... No ej. Ej. O. O. Yeah. Fuck yeah. Dobra. Dokończmy. Kurde, no Jezus. Tutaj, o. Dawaj go! Fajnie budujesz. Dziękuję bardzo. Miło mi. Zaraz zginie. Walcie się, przeżyłem. Bum, ck, wsz. Buja. Przeżyłem. A myśleliście, że nie przeżyję, nie? Takie z was są, kurde, chachary pierońskie. Byście ino źle życzyli wszystkim. Ja wam dom, kurde. Spytacie się, czemu godosz po śląsku, synek? Czemu tak nie? Wy mówicie, czemu tak mówisz? Mówisz po śląsku, po śląsku się godo, pierun jedny. Czasem mam takiego, wiecie, smaka na śląski. I tak sobie czasem mówię po śląsku. No i wiecie, no i tyle. No jest cała moja historia. Historia po prostu aż fenomenalna historia. Fenomenalna. A tu będzie dupa, bo jak teraz zejdę, to muszę zejść wcześniej. Czekajcie, ja nie wiem, czy wy rozumiecie tak szybko jak ja, bo ja nie wiem, czy mnie każdy tu rozumie, ale chodzi mi o to, że robiąc w ten sposób te podpory w postaci Drewienka. To trzeba to zrobić troszeczkę mądrzej. Bo gdybym zrobił o jedno dalej, to by się te potwory łączyły. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. O, ale teraz będzie dobrze. Kończ, bo już nie mam czasu. <laughs> No dobra, już kończę. No tak powiedziałem, skończę ten most i kończymy, także już jest końcóweczka. Ziomeczki moje małe. Wasz rezi idzie nagrywać dalej Minecrafta, bo dawno nie było na kanale. To trzeba nagrać Minecraft, bo kurde, bo dawno nie było Minecraft. No trzeba po prostu nagrać i tyle i nie ma pierdzielenia i opierdzielania się, po prostu trzeba nagrać i tyle. Także ja pójdę zaraz nagrywać. Wy, moi mili, spędźcie ten wieczór fajnie. Nie wiem, zobaczcie sobie jeszcze raz Q&A jak chcecie, bo było fajnie. Znaczy dupy nie urwało, ale było, myślę, takie milutkie, bo bardzo się otworzyłem. Starałem się otworzyć, no samo tak wyszło z siebie, że tak zacząłem mówić o was, jak was szanuję i tak dalej. Myślę, że ci, którzy nie zobaczyli, a myślę, że większość widziała to polecam, no, mimo wszystko. W każdym razie... God fucking damn it, god damn it, jest 19:20, miałem opublikować odcinek dzisiaj. Fuck! Nie wiem, czy widzieliście dzisiejszy odcinek Skate'a. No cholera, nie opublikowałem. Publik szybko, zapisz. Jesus fucking Christ. Dobra, z racji, że mi się przypomniało, wchodzicie i dajecie łapkę w górę. <laughs> Nie! Proszę dawać łapki w górę. Wchodzić i dać łapki w górę. Wysyłam linka na czat do odcinka. Zaraz się livestream skończy, zobaczcie sobie ten odcinek po livestreamie. Spokojnie, po livestreamie. I proszę dawać łapki w górę. Łapki w górę mile widziane. Jak nie będzie łapek w górę, nie będzie filmików z Multim proste, cholera jasna. <laughs> Nie będzie łapek, nie będzie filmików, cholera jasna. Także łapki w górę koniecznie. A tak poza tym to no jeszcze 5 minut postreamuję, także poczekajcie z oglądaniem odcinka. Jeszcze chwilę poczekajcie. Filmik się już publikuje. Wy już macie... Wiecie co, na chwilę wyłączę czat. S, U, B, S, C, R, I, B, R, S. Subscribers! Ok, i slow off na chwilę. Tu macie linka, ja wyślę go 50 razy, żeby nikt nie zapomniał, gdzie on jest. No i dokończę tu jeszcze kilka takich szczególików i będę spadał. A wy pójdziecie oglądać filmik z GTA, chciałem powiedzieć, z SKT. Z KT3. Erezji, ale czyta się skate. A ja nie wiedziałem i mówię skat. Żartowałem. Tak, taki śmieszny, głupi żart. Dobra, proszę państwa, ja kończę. Naprawdę dzięki wielkie, że oglądaliście, bo jest mi bardzo milutko, że mogę tak z dupy nagle przyjść, bo nie było streamów i nagle mimo wszystko dużo ludzi ogląda. Cieszy mnie to, że nie wypadliśmy z formy i nadal są dużo live streamy, bo dzisiaj był długi stream.
Nie drugi, tylko długi. Także jeszcze raz, bardzo wam dziękuję, że oglądaliście. Moderatorzy, włączcie czat. Jeśli by się dało, to włączcie ten czacik, będą się mogli ludzie pożegnać. Takich mostów narobię, mam nadzieję, w filmiku jeden, a potem drugi, no nie wiem, zobaczymy, jak to rozplanuję. Ale mam nadzieję, że filmik będzie fajny. Tu mamy jedno połączenie, tam potem do kolejnych drzew będą kolejne połączenia. Ja na chwilę obecną dziękuję wam za fajny stream. Bardzo fajnie się naprawdę tak rozluźniłem, brakowało mi tego bardzo, coraz bardziej tego potrzebuję. Zauważyłem, że streamy są zajebiste. No, to życzę wam miłego wieczorka. Zobaczcie sobie skate'a. Koniecznie łapki w górę, jeśli chcecie dueci z powrotem, bo my się z multi, no po prostu, no muszą być łapki, nie? Z multi konta tworzyć, robić łapki w górę, subskrybować, komentować, żartuję. <laughs> No po prostu wiecie, jak coś chcecie, to po prostu musicie dawać łapki, bo wtedy wiemy dokładnie, że chcecie. A serie z multi są fajne, a Pokemony to coś tam myśleliśmy ostatnio, może w końcu wystartują po roku? Kto wie? Żartuję. Znaczy nie żartuję. Może będzie, nie wiem, nie obiecuję, ale może będzie. Proszę Państwa, bardzo wam dziękuję, że oglądaliście. Jabłka na odcinku nie zdążyłem zjeść, w pinkole sobie teraz. Lecę. Trzymajcie się. Udanego wieczorku. Na razie.